Idea B D P nie jest nowa. Pierwsze koncepcje pojawiły się już w latach sześćdziesiątych, a jednym z jej największych zwolenników był noblista Milton Friedman. Uważał, że taki system nie tylko uprości administrację, ale też zlikwiduje tak zwane pułapkę biedy. Bo w tradycyjnych systemach zasiłków często jest tak, że jeśli zaczniesz zarabiać choćby trochę więcej, tracisz prawo do pomocy. W efekcie wiele osób woli nie podejmować pracy, żeby nie stracić świadczeń. Dochód podstawowy to zmienia. Niezależnie od tego, czy zarabiasz, czy nie, pieniądze i tak otrzymujesz. Dzięki temu każda dodatkowa praca naprawdę się opłaca. W praktyce oznaczałoby to coś jeszcze większego, zniknięcie ogromnej biurokratycznej machiny. Nie byłoby już urzędników sprawdzających wnioski osiemset plus, dodatki mieszkaniowe czy dopłaty do opału. Nie trzeba byłoby udowadniać dochodów, przynosić zaświadczeń, ani tłumaczyć się z sytuacji rodzinnej. Państwo wypłaca wszystkim porówno, a obywatel sam decyduje, jak spożytkować środki. Dla wielu ludzi brzmi to jak spełnienie marzeń. Stała kwota, którą można przeznaczyć na czynsz, jedzenie, edukację dziecka czy leczenie. W czasie, gdy inflacja drenuje portfele, a koszty życia rosną z miesiąca na miesiąc, B D P mogłoby być prawdziwym zabezpieczeniem dla każdego. W innych krajach już to testowano. W Finlandii przez dwa lata grupa dwóch tysięcy bezrobotnych otrzymywała stałą kwotę miesięczną bez żadnych warunków. Wyniki były zaskakujące, beneficjenci nie przestali szukać pracy, jak obawiali się krytycy. Przeciwnie, czuli się pewniej, mniej zestresowani i częściej podejmowali nowe zajęcia. W Kanadzie, Włoszech i Hiszpanii podobne eksperymenty wykazały, że B D P może poprawić nie tylko sytuację finansową, ale też zdrowie psychiczne i relacje społeczne. Wyobraź sobie, że co miesiąc na twoje konto wpływa dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy złote. Nie z pracy, nie z programu socjalnego, nie z pomocy społecznej. Po prostu dlatego, że jesteś obywatelem tego kraju. Nie musisz wypełniać żadnych wniosków, nie przechodzisz przez biurokratyczny labirynt, nikt nie pyta o twoje zarobki, status czy wiek. Pieniądze wpływają zawsze, niezależnie od wszystkiego. Brzmi jak utopia? A może jak przyszłość, do której Polska właśnie zaczyna się zbliżać? Bo to właśnie teraz, po latach debat o zasiłkach, osiemset plus i kolejnych programach, pojawia się idea, która może zmienić cały system. Jeden, prosty, uniwersalny dochód zamiast dziesiątek świadczeń. dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy złote dla każdego, bez wyjątków. Czy to realne? Czy to się Polsce opłaci? I czy oznacza to koniec osiemset plus? W ostatnich latach system pomocy społecznej w Polsce rozrósł się do gigantycznych rozmiarów. Rodziny składają wnioski osiemset plus, dodatek mieszkaniowy, dopłatę do prądu, babciowe, bon turystyczny, a czasem nawet kilka innych programów lokalnych.
Każdy z nich ma własne zasady, progi dochodowe, formularze i urzędników, którzy muszą to wszystko weryfikować. To tysiące stron dokumentacji, setki godzin biurokracji i miliardy złotych wydawane nie tylko na świadczenia, ale też na samą ich obsługę. W odpowiedzi na ten chaos coraz częściej pojawia się jedno pojęcie – bezwarunkowy dochód podstawowy, w skrócie B D P. Pomysł prosty jak nigdy dotąd. Zamiast dziesiątek różnych świadczeń, każdy obywatel, od dziecka po seniora, otrzymuje co miesiąc taką samą kwotę pieniędzy. Bez względu na to, czy pracuje, czy nie. Czy zarabia dużo, czy nic. Według najnowszych założeń, w Polsce miałoby to być dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy złote. Kwota ta nie jest przypadkowa, obliczono ją jako minimum, które pozwala pokryć podstawowe koszty życia w obecnych warunkach gospodarczych. Dla wielu rodzin to byłaby rewolucja. Zamiast składać kilka wniosków i czekać miesiącami na decyzję, środki trafiałyby na konto automatycznie, co miesiąc, bez biurokracji. W Stanach Zjednoczonych, po pandemii, pomysł zyskał nowy wymiar. W Kalifornii, Teksasie i Karolinie Północnej prowadzono lokalne programy, w których uczestnicy otrzymywali od kilkuset do kilku tysięcy dolarów miesięcznie. Okazało się, że większość ludzi wydaje te pieniądze rozsądnie, na jedzenie, rachunki, edukację dzieci. Nie na luksusy, jak często zakładają sceptycy. A jak wyglądałaby taka zmiana w Polsce? Szacunki ekonomistów są podzielone. Według Polskiego Instytutu Ekonomicznego aż pięćdziesiąt jeden procent Polaków popiera ideę dochodu podstawowego. W grupie osób, które wiedzą, jak działa ten system, poparcie rośnie do sześćdziesięciu dwóch procent. To pokazuje jedno, im lepiej ludzie rozumieją koncepcję, tym bardziej ją akceptują. Ale problemem są pieniądze. Wprowadzenie B D P na poziomie tysiąca dwustu złotych dla dorosłych i sześćset złotych dla dzieci kosztowałoby państwo około trzysta siedemdziesiąt sześć miliardów złotych rocznie. A przecież obecnie cały system świadczeń społecznych to wydatek rzędu czterystu osiemnastu miliardów. Teoretycznie więc to możliwe. Gdyby zastąpić wszystkie dotychczasowe programy jednym świadczeniem, koszty nie musiałyby wzrosnąć. Pytanie tylko, czy politycy będą mieli odwagę to zrobić. Bo B D P to nie tylko nowy sposób wypłat, to zupełnie nowa filozofia państwa. Przeniesienie zaufania z biurokracji na obywatela. W tradycyjnych systemach zakłada się, że państwo musi kontrolować, kto potrzebuje pomocy, a kto nie. W systemie B D P zakłada się coś odwrotnego, że każdy ma prawo do minimum bezpieczeństwa i że większość ludzi potrafi z tych środków korzystać odpowiedzialnie. To zmiana mentalna. To odejście od myślenia w stylu państwo da, jeśli spełnisz warunki na państwo ufa, że sam wiesz, jak najlepiej wykorzystać swoje pieniądze.
Krytycy jednak ostrzegają, to może być niebezpieczna gra. Jeśli każdemu wypłaca się ponad dwa tysiące złotych miesięcznie, bez żadnych wymagań, część ludzi może stracić motywację do pracy. Niektórzy ekonomiści mówią wręcz o społeczeństwie stagnacji, w którym aktywność zawodowa spada, a gospodar. Inny problem to inflacja. Wstrzyknięcie do gospodarki tak dużej ilości gotówki mogłoby spowodować wzrost cen, a tym samym zmniejszyć realną wartość samego świadczenia. W praktyce to, co dziś pozwala przeżyć miesiąc, za kilka lat mogłoby starczyć tylko na połowę potrzeb. Są też pytania polityczne. Co stanie się z programem osiemset plus? Czy zostanie zlikwidowany? W teorii tak, bo B D P zastąpiłby wszystkie inne świadczenia. Oznaczałoby to koniec programów celowych, także dodatków dla rodzin, seniorów, a nawet dopłat energetycznych. Zamiast tego, każdy dostałby po prostu jedną, równą kwotę. Dla niektórych to wizja sprawiedliwa. Dla innych niebezpieczna. Bo czy naprawdę powinniśmy wypłacać tyle samo osobie zarabiającej trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie i osobie, która nie ma nic? Czy to nie niesprawiedliwe? Zwolennicy odpowiadają, że właśnie w tym tkwi siła B D P, w równości. Bogaci oddadzą więcej przez podatki, biedni dostaną więcej w relacji do swoich potrzeb. Ale każdy będzie traktowany tak samo przez państwo. W Polsce idea ta ma już swoją historię. Kilka lat temu w województwie warmińsko-mazurskim planowano pilotażowy program, który miał objęć kilka tysięcy mieszkańców. Projekt był przygotowany, finansowany częściowo ze środków Unii Europejskiej, ale pandemia COVID dziewiętnaście zatrzymała wszystko. Od tamtej pory temat powraca co jakiś czas w debatach publicznych. W ostatnich miesiącach pojawiły się sygnały, że dyskusja o B D P może wrócić do Sejmu w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestym szóstym. Pytanie jednak pozostaje to samo, czy Polska jest gotowa na taki eksperyment? Z jednej strony mamy społeczeństwo coraz bardziej zmęczone biurokracją i niepewnością finansową. Z drugiej, gospodarkę, która wciąż odbudowuje się po kryzysach. Zwolennicy B D P twierdzą, że wprowadzenie uniwersalnego świadczenia zwiększyłoby poczucie bezpieczeństwa, podniosło konsumpcję i poprawiło jakość życia milionów ludzi. Przeciwnicy obawiają się, że doprowadzi to do wzrostu podatków i rozleniwienia społeczeństwa. Ale może prawda leży gdzieś po środku. Bo B D P to nie tylko kwestia pieniędzy, to test zaufania między państwem a obywatelem. Czy potrafimy zaufać sobie nawzajem? Czy wierzymy, że każdy człowiek potrafi odpowiedzialnie zarządzać własnym życiem, jeśli da się mu szansę? dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy złote miesięcznie to nie tylko liczba. To symbol.
Symbol świata, w którym każdy ma prawo do bezpieczeństwa finansowego, niezależnie od sytuacji. Ale to też symbol odwagi, bo wprowadzenie takiego systemu wymagałoby największej zmiany społecznej od czasów transformacji ustrojowej. Więc kiedy słyszysz dwadzieścia trzy trzydzieści trzy Z E U dla każdego Polaka, możesz pomyśleć, że to tylko polityczna fantazja. Ale świat już testuje te rozwiązania. Kraje takie jak Finlandia, Hiszpania czy Kanada udowadniają, że to nie science fiction. To realna alternatywa dla skomplikowanego systemu pomocy, który coraz częściej po prostu nie działa. Może więc to nie pytanie, czy wprowadzimy bezwarunkowy dochód podstawowy. Może pytanie brzmi, kiedy i czy będziemy na to gotowi. Zamknięcie filmu, ładunek emocjonalny i refleksja. Bo jeśli naprawdę chcemy Polski, w której każdy ma równe szanse, może właśnie w prostocie kryje się przyszłość. Może to nie rewolucja ekonomiczna, ale ewolucja społeczeństwa, od kontroli do zaufania, od biurokracji do wolności. A wtedy dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy złote miesięcznie nie będzie już tylko pieniędzmi. Będzie znakiem, że wreszcie zaczęliśmy wierzyć w siebie nawzajem.